Kota za kierownicą nigdy nie widziałem.
Tak, no to będziemy mieli okazję pierwszy raz to zobaczyć. Siemanko, z tej strony Driftingowy Nerd, a ze mną u mnie w gościach można powiedzieć najmłodszy drifter w Polsce i najmłodszy driftingowy polski mistrz, Daniel Bogucki. Cześć, Daniel.
Cześć.
Ja powiedz, jak tam ci się żyje, bo no teraz fajna sytuacja, pierwszy dzień ferii przed tobą jutro, w poniedziałek.
No tak, na razie teraz będę miał wolno od szkoły. Pewnie będę chodził do taty, do warsztatu i pomagał mu coś przy swoim aucie też będę grzebał pewnie. I jakoś to przeleci.
Powiedzmy o twoim samochodzie dla osób, które odwiedzały w tym roku, czy to rundy Drift Trophy, czy rundy Drift Open. Jest to samochód charakterystyczny, no ale na pewno no jeszcze nie każdy wie, czym ty jeździsz, a jeździsz takim zestawem, można powiedzieć, no dosyć znanym na polskiej scenie driftingowej.
No BMW E30, silnik 4.4 VK. No i jeżdżę, pojeżdżę.
Powiedz, koledzy z klasy, jak reagują na to, że w tym wieku, gdzie no pewnie popularniejsze są jeszcze cały czas wyścigi na komputerach czy na konsolach, jak oni reagują, że ty masz swoje auto, które ma aż 300 koni?
No, ogółem w szkole to moi koledzy nie lubią o tym gadać, bo po prostu nie lubią tego.
Rozumiem, nie interesują się tak może też za mocno. A powiedz proszę, no bo wiadomo, zawody w sezonie, one odbywają się no, w dużej części gdzieś tam w roku szkolnym. I powiedz, no jak to tobie jest pogodzić z lekcjami? Czy nauczyciele są otwarci na to, abyś ty mógł sobie gdzieś tam to nadrabiać?
No, nauczyciele ogółem nie patrzę na to, po prostu rodzice mnie zwalniają i jadę. A potem po prostu staram się to jakoś nadrabiać i w miarę mi to wychodzi.
W tym roku, w sezonie 2018, był to w zasadzie dla ciebie pierwszy rok startów w zawodach. No i to był dla ciebie w zasadzie też pierwszy driftingowy rok, no bo twoja przygoda z driftem zaczęła się gdzieś tam pod koniec roku 2017, czy już na początku 2018?
W moje 12 urodziny, 15 lipca i to kurde, chyba był 17.
I wtedy dostałeś auto od taty, tak?
No tak, po prostu jak to wszędzie mówię. Powiedział, jeżeli dobrze pojadę, to jest moje i tak się stało.
No i okazało się, że, bo to pierwszym trikiem, który miałeś zrobić, jakby pierwszym ćwiczeniem to była beczka, prawda?
No tak, potem była ósemka i Zjechałem, bo się skończyły opony.
A powiedz, wszyscy wiemy, że twój tata no, mocno cię wspiera, jest z tobą na każdych zawodach, bardzo dużo ci pomaga, a w rodzinie czy ktoś jest przeciwny twojej pasji, no, która może się wydawać, że jest gdzieś tam sportem ekstremalnym i niebezpiecznym, szczególnie dla tak młodego człowieka jak ty?
No, babcia i mama się strasznie stresują, ale nie ma takiej osoby, która by była całkiem przeciw.
Rozumiem. Cała rodzina jest za tobą, to jest bardzo ważne, no i też bardzo fajne, że masz wsparcie u swojej rodziny. Powiedz proszę, pierwszy raz w tym roku na zawodach, jakby na zawodach byłeś w tym roku, od razu udało ci się wyjeździć tytuł mistrza Drift Open w klasie Street. Ta rywalizacja w tej klasie to są jakby tylko przejazdy solowe, ponieważ no tam regulamin dopuszcza nieposiadanie klatki bezpieczeństwa, w twoim aucie ona jest, ale powiedz dla ciebie, jaka była różnica pomiędzy takimi zwykłymi treningami, a już startem w przejazdach ocenianych?
No, ogółem staram się cały czas jeździć na treningu tak samo jak na przejazdach punktowanych, bo no jadę cały czas na tych samych oponach, wszystko jest tak samo ustawiane, więc cały czas staram się jechać jak najlepiej.
Rozumiem. Rozmawialiśmy sobie troszeczkę o twoim samochodzie. Powiedz, czy no, na ten sezon będą jakieś plany, aby go, nie wiem, może troszeczkę zmodernizować, aby może go wymienić?
No, na razie nie wiem, z tatą tak o tym nie rozmawiałem, ale myślę, że cały czas zostanie to, co jest teraz.
Mówi się o tym, że dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają. To jest mój kot Zetek, jak go widać, to często go możecie zobaczyć. On jest ciekawski. To jest w ogóle kot, Adam Rubik-Zalewski jeszcze ma swojego kota i to ustaliliśmy, że to będzie pierwszy koci drift team. Zetek będzie kierowcą, a mój kot będzie... Zetek będzie kierowcą, a kot Rubika będzie mechanikiem.
<laughs> No fajnie.
Myślisz, że to dobry pomysł?
Nie wiem, kota za kierownicą nigdy nie widziałem.
Tak, no to będziemy mieli okazję pierwszy raz to zobaczyć. No, mój kot lubuje się w wodzie, prawda? Dobrze, że pije z mojej szklanki, nie z twojej. Rozmawialiśmy, ale wróćmy do tematu. Mówi się, że dżentelmeni, a my jako młodzi dżentelmeni, no zdecydowanie można o nas tak mówić, że dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają, ale powiedz, jak to jest z kwestią sponsorów? Czy dla ciebie jako młodego zawodnika, jako no też można powiedzieć taką swojego rodzaju torową ciekawostkę najmłodszego mistrza w Polsce, tych sponsorów jest znaleźć łatwo, czy mimo wszystko ciężko?
Zawsze to w Polsce jest ciężko znaleźć. Na razie mam dwóch sponsorów. Jeden Margum, który daje mi opony, a drugi Per Trans, który zapewnia mi transport.
W skali całego sezonu to jest duże wsparcie?
No, na pewno w oponach to jest bardzo dużo, a w transporcie też, bo mimo wszystko to też trzeba płacić za to, więc ja dostaję to akurat za darmo.
Rozumiem. Mając sponsora oponiarskiego, polską firmę, masz możliwość też potestowania sobie jakichś popatrzenia różnych mieszanek, różnych rozmiarów?
No, na razie ten sezon nie miałem nigdzie czasu ani funduszy, żeby pojechać i trenować na innych oponach. Na razie jeżdżę na takich samych 200, 235.
Mhm, 17.
Tak.
Rozumiem. A powiedz, gdzie ty trenujesz? No bo w Polsce, no jak wszyscy wiemy, nie jest to tajemnicą, że tych miejsc do treningów nie ma, aczkolwiek gdzieś tam pomału coś idzie ku lepszemu. Gdzie wobec tego ty możesz się uczyć? No i szczególnie na tej swoim początku tej drogi driftingowej, gdzie ten trening jest bardzo ważny, gdzie ty takie miejsca znajdujesz?
No, zaczynałem u taty za warsztatem, potem jeździłem na Goławin i tam cały czas trenuję, jeżeli mam na to czas.
Na Goławin, czyli na ten popularny truskawkowy drift, tak?
No tak.
Tak, to giełda w Goławinie, to polecamy też wszystkim, którzy jeżdżą gruzami. W zasadzie no, w samym środku Mazowsza można sobie fajnie i przede wszystkim bezpiecznie pojeździć i bez strachu o to, że zaraz przyjedzie policja i gdzieś tam pogoni i wlepi mandat jeszcze.
No tak, tam przyjeżdża dużo młodych osób, którzy chcą się po prostu wyszaleć. Przyjeżdżają tam każdym autem, jaki tylko jest i którym się nie boją.
W tym roku startowałeś też jedną z rund driftingowych Mistrzostw Polski na torze w Modlinie, no i tam już była okazja porywalizować w parach.
No tak, ale tam tak naprawdę pierwszy raz jeździłem profesjonalnie w parach i no jak to wiadomo, był lepszy zawodnik ode mnie i wygrał.
Ale też trzeba zaznaczyć, że twój przeciwnik miał naprawdę sporo mocniejsze auto od twojego. No i na pewno ta ogromna różnica mocowa też no, w tej prędkości dała się we znaki.
No starałem się zrobić co mogłem, ale sam się bałem dojechać też. Uciekł mi najbardziej na starcie, później próbowałem go dogonić, ale nie wyszło to.
A w treningach dużo jeździsz w parach, czy mimo wszystko, no chociażby w tym sezonie, przez to, że jeździłeś w tej klasie street, starałeś się skupić tylko i wyłącznie na tej linii kwalifikacyjnej?
No teraz ostatnio zacząłem w parach jeździć na Goławinie. Pierwszy raz zacząłem dojeżdżać tak bardziej i urwałem od razu drążek.
No ale to jakby rozwój i ten trening no ma te swoje ceny, szczególnie jeżeli chce się kleić bliskie pary, ale widać, że od razu u ciebie ta chęć do klejenia się była naprawdę bardzo mocna.
No, staram się. No, ostatnio jak jeździłem, co urwałem ten drążek, to jeździłem z Marcinem Stasiakiem i on ma 400 coś koni.
Mhm. I to jest też E30.
Tak.
Mhm. W ogóle fajnie, bo masz wsparcie no jakby dużego mazowieckiego teamu WPN Drift Division. W zasadzie jest chyba was 6 albo 7 członków, także tej wiedzy też masz skąd czerpać i różnych podpowiedzi od starszych kolegów.
No, jest sporo osób i pytam się nieraz o co mogę lepiej robić i staram się poprawiać to.
Mhm. Powiedz, Danielu, jakie są twoje plany na sezon 2019?
No, po pierwsze znaleźć sponsora, żeby móc dalej jechać. Tata stara się znaleźć na to czas i fundusze, ale jest ciężko.
Czyli wszystko cały czas rozgrywa się o pieniądze, o których już dzisiaj sobie powiedzieliśmy.
No tak.
W takim razie no, apelujemy do wszystkich sponsorów. Młody, słuchajcie, młody talent, jeden z najmłodszych drifterów w ogóle na świecie, najmłodszy polski driftingowy mistrz. Ja tylko przypomnę, on już w swoim pierwszym sezonie startów, autem, które było w zasadzie no, prawie najsłabsze w stawce, wyjeździł tytuł mistrza klasy Street Drift Open. No i jak Daniel będzie nam się tak rozwijał, no to miejmy nadzieję, że za parę lat zobaczymy cię w Formule Drift.
No też mam taką nadzieję.
Czy to jest twoje marzenie?
No szczerze to tak za dużo marzeń to nie mam, bo staram się jeździć teraz jak najlepiej i cały czas.
Mhm.
No po prostu.
A powiedz, ta pasja, jeżeli chodzi o motorsport u ciebie, od jak dawna jest?
No tata już jak byłem młody, to zabierał mnie na zawody z wujkiem Tomkiem i jeździłem tam, ale niestety z boku.
<laughs> Rozumiem, no ale już teraz jest okazja, no szybko to by się nadarzyło, aby prowadzić. A jeżeli mówimy o kierowcach, na których ty się zapatrujesz, o twoich idolach, to kto jest takim twoim największym idolem, jeżeli chodzi o sport samochodowy?
No Adam Rubik-Zaleski i Piotr Więcek.
Czyli Adam Rubik-Zalewski, można powiedzieć, człowiek, po którym ty trochę przejąłeś tą zmianę bycia najmłodszym zawodnikiem w kraju.
No tak, najbardziej przyjąłem ją po Jasiu, bo jestem chyba trochę młodszy od niego.
No, dokładnie rok.
No.
A powiedz, no Piotr Więcek to zawodnik Mazowszanin, ty też jesteś Mazowszaninem, Piotrek jest z Płocka, ty jesteś z Płońska. Miałeś okazję kiedyś albo z Rubikiem, albo z Piotrkiem, może nawet jeżeli nie pojeździć, to tak sobie driftingowo porozmawiać?
No nie za bardzo, bo na zawodach czasu nie ma, a poza ciężko się spotkać.
Rozumiem. Tak, no jednak drifting wymaga tego, że po zawodach trzeba też dużo się napracować, aby można pojechać, chociażby po to, aby znaleźć sponsorów.
No tak jak ostatnio na pszczółkach urwałem cały tył, no to trzeba było siedzieć i wymieniać go.
Ty na zawodach, jak przydarza się jakaś, nie wiem, kolizja, czy jest po prostu potrzeba, aby auto naprawiać, to też łapiesz za klucze i kręcisz śrubkami, czy jednak tata i mechanicy, którzy są z tobą, stwierdzają, że ty musisz się skupić tylko na jeździe, a całą taką mechaniczną robotą zajmują się oni?
No na zawodach to tata jest szybszy i Robert, który jest też ze mną mechanikiem, to szybsi są, więc oni łapią za klucze.
Mhm. Powiedz jeszcze z torów, po których do tej pory jeździłeś, jaki jest twój tor ulubiony?
No na pszczółkach, bo jest tam największa prędkość i no niestety tam urwałem tyłek.
Czyli wolisz szybkie tory, aniżeli techniczne, takie ciasne, małe.
No tak, bo jest większa adrenalina i szybciej jest.
Słuchajcie, Daniel Bogucki, 13-letni drifter, mistrz Drift Open w klasie Street, najmłodszy polski driftingowy mistrz, talent niesamowicie rozwijający się. No i co? Warto obserwować tego młodego zawodnika, który naprawdę bardzo dynamicznie nam się rozwija. Mogliście posłuchać, jakie są Daniela, kto jest Daniela idolem, jakie są Daniela plany, marzenia. A powiedz nam jeszcze, gdzie można cię obserwować w internecie, tak aby być na bieżąco z wszystkimi twoimi poczynaniami.
No na mojej stronie Daniel Bogucki, 12-letni drifter, no teraz się już to zmieniło, ale jeszcze nie zdążyłem tego zmienić, bo nie ma czasu.
13-letni. Mhm. Ja link do Daniela Facebooka podlinkowuję wam tuż pod naszym wywiadem, także możecie sobie bezpośrednio kliknąć. A ja co? Dziękuję, Daniel, za odwiedziny. Daniel przyjechał do mnie specjalnie z Płońska. No i co? Życzę ci udanych ferii, aby te ferie były dobrze przepracowane, jeżeli chodzi o drifting. No i mam nadzieję, że w sezonie 2019 się spotkamy i znów będziemy cieszyli się z twojego sukcesu.
No też mam taką nadzieję i mam nadzieję, że pójdzie mi też jak najlepiej.
Daniel Bogucki, 13-latek, który jeździ jak nie jeden 30-latek. Ja dziękuję wam bardzo za uwagę, jestem Driftingowy Nerd. Jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi wiadomościami ze świata driftu, to subskrybujcie mój kanał. Ja jestem Driftingowy Nerd, wirtualna piona. Cześć.